Wherever there's a pool, there's always a bird.
Siema, tutaj Ecology, mam dla was pierwszy odcinek Głosu Polskiego Backyardu. No, to co dzisiaj? Dzisiaj zaczniemy od wrestlera kwietnia, a zostaje nim Faust. Dlaczego? No, po pierwsze musimy sobie postawić sprawę jasno. On już nie wystąpi. Niestety zakończył karierę. Ale nie na tym się kończy moja argumentacja. Jeszcze mi się podoba jego ring skill. Oczywiście ten, kto nie widział, to nie oceni. Ale mam dobrą wiadomość. W opisie znajdziecie link, gdzie jest piętnaście akcji Fausta. No i ostatnia rzecz, taka może dosyć niestety, możemy powiedzieć, że lekkie fanbojstwo, ale mi przypadł do gustu strój i gimmick. Jakikolwiek on jest, mi się bardzo spodobał. No i dlatego Faust zostaje wrestlerem kwietnia. A teraz, zanim przejdę dalej, mam dla was, no, chciałbym was zaprosić do mojego pierwszego wywiadu, którym miałem przyjemność, naprawdę przyjemność, daję słowo honoru, że to była przyjemność, prowadzić wy- wywiad z Matem Tuchotem. To, co ja się od niego dowiedziałem, zmienia chyba mój sposób patrzenia na polski backyard o sto osiemdziesiąt stopni. Znaczy, pierwotnie e, mój program Zająć Życie by się sam promował na mainstreamie takim jak P X W czy W K S W, ale postanowiłem lekko zmienić tor lotu i no i nie tylko będzie W K S W razy P X W, ale będą inne federacje, z czego jedną zaprezentuję wam dzisiaj. A jaka to federacja? Polish Brutal Federation. Obejrzałem sobie galę. Gala trochę trwała i chciałbym z wami, e, no, wylać rozgoryczenie oraz się ucieszyć tym, co mnie ta federacja uczy- pokazała. No to zacznijmy. Intro. Już plus za muzykę. Przepraszam, to jest już czyste fanbojstwo, ale muzyka z Over the Limit dwa tysiące dziesięć mi się bardzo podoba.
A pomijając sprawę fanboystwa, co chyba w moim wykonaniu to jest dozwolone, ponieważ to jest mój blog, czyli to, co ja mówię, to przejdźmy dalej. Kończy się intro i się zaczyna owacja. What? No znaczy, oglądałem trochę tych federacji, no ale chyba to jest pierwsza w Polsce federacja, która już wita takimi owacjami. Nawet P X W nie witało takimi owacjami, a było na tej gali P B F sześć osób? Coś koło tego, już nie pamiętam, trochę dawno tego oglądałem. Do profesjonalizmu brakowało komentatora. Byłby komentator, to ja już bym po prostu <laughs> był taki dumny, że coś takiego mamy, że bym osobiście wypromował B F W jako mainstreamowa federacja i coś ostatnio zauważyłem, że się mam, się mam kiepsko, bo wyczuwam tremę. Ale pomijając, wracając do Polskiej Brutalnej Federacji, bo tak jest po polsku Polish Brutal Federation, przejdźmy może do ringu. No ring to jak ring, czyli dwadzieścia materacy, dwie skrzynie. Dwie. Z czego były one podzielone na pół i wyszły dwie mniejsze. Więc możemy powiedzieć, że były dwie skrzynie, chociaż to była jedna duża podzielona na dwa. Jedna połowa skrzyni zastępowała liny i można było wylatywać. Druga część skrzyni zastępowała magazynek, czyli to, co się znajduje pod ringiem w profesjonalnych federacjach oraz scenie niezależnej. No i teraz y, muszę niestety pojechać, żeby federacja była lepsza, ale niestety speeche, przynajmniej te pierwsze speeche, jakie obejrzałem, było słabo wyraźne. Spokojnie, spokojnie tłumaczę, dlaczego to jest. Otóż im większa hala, tym jest gorsza akustyka. Ten głos jest bardziej szeroki. Ja na przykład nagrywam w małym pokoju i mnie w miarę dobrze rozumiecie. Co prawda też Samsung Galaxy Young oraz konwerter internetowy robią swoje, ale to też akustyka daje takie, a nie inne możliwości. No i teraz, mimo iż jest taka słaba akustyka, to i tak speech ma plus, a mianowicie cenzura. Mi się to bardzo podoba. Ty, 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 pip! Jaki zaraz wy pip, to będzie pip, a potem pip. Tak, cenzura to jest bardzo dobry materiał do zabawy oraz bardzo powszechnie znana opcja ukrywania wulgaryzmów.
No i teraz kolejna rzecz, która mi się podobała, to gong. Tak. Ha, ha, ha. Dupersztyngle mnie nie bawią. No ale trzeba. Trzeba ocenić ze wszystkiego. Nawet są takie małe, mało znaczące rzeczy, ale mi się podoba, że jest prawdziwy gong. Bardziej prawdziwy. Nie wiem co, jaki odgłos wydaje poza prawdziwym gongiem, coś w podobie do gongu, ale no było to ogarnięte i mi się podoba. No i teraz to, co najważniejsze, czyli esencja walki. Walki są na dobrym poziomie, więc to jest dobra marka. Dobra, tam speeche nie są najlepsze, ale dla fanów walk to Polish Brutal Federation polecić mogę. To jest ta federacja, co idzie na plus. No i ostatnia rzecz, to taka może kontrowersyjna, nie do końca pewna, nie do końca wiem, ale według mnie, ja co wywnioskowałem, to mały roster. Co jak co, ale chyba jedna czy dwie osoby na jednej gali występowały dwa razy. To nie jest taki przypadek pierwszy, nawet w W W E, z tego co pamiętam, był jeden przypadek, gdzie Dolph Ziggler dwa razy walczył o pas U S A oraz o pasy tag teamowe. To się rozumie, ale według mnie był mały roster i mimo tego gala była na wysokim w miarę poziomie. Ogólna ocena to jest sześć na dziesięć. Jeśli chłopaki mnie z P B F-u słuchają, to od razu mówię. Do następnego razu, mam nadzieję, że będzie jak najszybciej. No i że wyjdziecie na tygodniówki, bo z tego co na razie widzę, to niestety jesteście jedyną federacją, którą mogę tak co tydzień pokazywać. No i ostatnia rzecz. Co to kurde jest Backyard? I dlaczego się tym jaramy? No to zacznijmy może od storyline'ów, które są na dobrym poziomie. Widać wielkie poświęcenie ze względów na zawodników. Tu mówię o takich osobach jak Adam Richards, Virus, Matt Too Hot właśnie, Terry Shadow. Wielu bym tu powymieniał. Chodzą mi po głowie niestety nie nazwiska, a to co powiedzieli, więc więcej nie powiem. Ale mi się storyline'y podobają. Kolejna rzecz to już taka bardziej prywatna, ale Backyard Mania! Łączymy ludzi. Na bak- można sobie pojechać na Backyard Mania i sobie zapoznać się z gwiazdami. I taka jest ogólnie przyjazna sytuacja. Sytuacja, może to do końca, ale jest to przyjazny event, na który każdy fan Backyardu powinien albo się wybrać, albo chociaż, jak niestety w moim przypadku, zainteresować.
No i ostatnia rzecz, no to jest promocja wrestlingu w Polsce jako sposób na chociażby rozładowanie emocji w sposób mało brutalny. Albo przynajmniej brutalnie wyglądający, tak już od siebie. Przedłużę punkt trzeci, czwartej części. Ale o co chodzi? No chodzi tu o to, że no co jak co, ale gdyby tak wszystko podsumować, to W W E powinno zapłacić nam, backyardowcom. Znaczy, może nam to nie do końca, bo ja backyardowcem być już nie mogę. Z dwóch, z dwóch przyczyn, ale to już w tym w alogu wyrwane z kontekstu, na który zapraszam. I ten wrestling promowany przez Backyard to jest coś super. Ja w ogóle nie, nie wiedziałem, że w Polsce w ogóle coś takiego istnieje jak Backyard, wiem to od roku. Właśnie dzięki jednej z walk Mata Tuchota, którego pozdrawiam, bo powinienem już o nim trzeci raz wspominam, to pozdrawiam. No i, no i to chyba było tyle na tyle. Nie wiem, co jeszcze mogę na ten temat powiedzieć, więc to wszystko. A, je, jest jeszcze coś. Powiedziałem o alogu wyrwane z kontekstu. Co to jest? Wyrwane z kontekstu to będą takie alogi, które różnej długości będą trwały, będą związane z rzeczami, o których chciałbym podyskutować. One mają dwa cele. Po pierwsze, wy mnie poznacie, po drugie, ja przyzwyczaję się do tego, że gadam do telefonu, który rejestruje głos. Jak to parę osób ładnie zauważyło, ja mam tremę. Po prostu się stresuję i mam problem z tym. Więc postanowiłem, że zawalczę z tym, ponieważ lubię to robić. Bardzo się cieszę, że występuję w pierwszym odcinku. I to wszystko. I czekajcie, czekajcie, muszę pomyśleć, bo miałem w głowie coś ciekawego do powiedzenia. Dobra, to może innym razem, także zapraszam do komentowania, subskrybowania kanału oraz dodawania łapki, czy ręki, czy kciuka do góry. Jeśli się filmik spodobał, jeśli nie, jeśli bardziej zasługuje na łapkę w dół, to też bym poprosił oraz wyjaśnieniem, ponieważ moje zadanie to nie być sławnym, tylko przekazywać wiedzę jak największej rzeszy osób w jak najlepszy sposób. Także żegnam Was, do widzenia, do usłyszenia i do następnego piątku lub dnia przed piątkiem w innej serii alogów. Do widzenia, cześć, siema. Nie wiem, jak się z wami pożegnać. Pa!